Zabytkowy zespół dworsko-parkowy na Węglinie przy Alei Kraśnickiej w Lublinie. Pomimo zimy, pandemii i faktu, że projekt zmiany planu zagospodarowania przestrzennego dla zabytkowego Parku Węglińskich został wyłożony tuż przed świętami Bożego Narodzenia 2021 roku, mieszkańcy złożyli do Biura Obsługi Mieszkańców aż 1565 papierowych wniosków uwag.
Mieszkam tutaj już od około 60 lat i byłem świadkiem wszystkiego, co się działo w obrębie istniejącego założenia dworsko-parkowego, jak i w stosunku do tego, co było wcześniej. Wcześniej obok parku był spichlerz dworski i inne zabudowania dworskie. Te zabudowania nigdy nie były wyższe, aniżeli w mojej ocenie około 5 metrów. Już w tamtym czasie uważano, że dworek musi być perłą w tym założeniu dworskim w stosunku do pozostałych dodatkowych budynków. Nie rozumiem zatem, dlaczego obecny projekt zakłada realizację budynków, która zniweczy dominantę, którą jest w tym przypadku dworek.
W tym parku, w tym miejscu, w naszej perle przyrodniczej mają powstać budynki mieszkaniowe, budynki usługowe, gdzie człowiek dla człowieka i przez człowieka będzie prowadził w tą stronę swoje działanie. Chcę powiedzieć, że z tego miejsca to kiedyś była perła. Perła Węglińskich. Z tego miejsca bierze początek nazwa dzielnicy Węglin. I jeśli działanie człowieka pójdzie w tym kierunku, z tego miejsca, z parków dla człowieka nie zostanie już nic.
Dziwne jest to, że o ochronę tego miejsca upominają się mieszkańcy, poniekąd wyręczając w tym urzędników, w których zakresie obowiązków jest chronienie tego typu miejsc, no zwłaszcza tego miejsca, które jest w sąsiedztwie. Często w dyskusji pojawia się też argument świętej własności prywatnej właściciela parku, zapominając o tym, czego tak naprawdę właścicielem jest ten właściciel. Otóż właściciel kupił niezwykłą działkę budowlaną, ale park miejski z zabytkowym dworem. I właściciela nie obowiązuje w tym momencie jedynie prawo budowlane, ale także przepisy dotyczące ochrony przyrody, Oraz ochrony dziedzictwa narodowego, które na tym parku się znajduje.
Właściciel nie dba o zabytek, a miasto nic z tym nie robi, chociaż w akcie notarialnym ma zastrzeżone, że jeżeli nie będą spełnione warunki umowy i terminy, miasto ma prawo i obowiązek rozwiązać tę umowę. Dlaczego nasi włodarze tego nie robią? Dlaczego nie zrobili? Dlaczego dopuszczają, żeby majątek nasz wspólny, zabrany naszym przodkom, państwu sobieszczańskim, niszczał? Uciekły z tego parku wszystkie żywe istoty. Park płacze i my płaczemy.
W latach 80. park był dostępny dla mieszkańców osiedla. Spacerując, można było podziwiać wspaniałe stare drzewa, które teraz na pewno byłyby pomnikami przyrody. Rosły na jego terenie krzewy bzy, jaśminy, leszczyna. Pod drzewami były połacie fiołków, przylaszczek, zawilców. W parku słychać było śpiew wielu gatunków ptaków. Teraz tego nie ma. Drzewa wycięto. Wycięto ich ponad 200. I nie zrobił to tego ani huragan, ani choroba. Ptaki skutecznie zostały wypłoszone. Nawet kawki, które nie boją się siedzib ludzkich, zniknęły.
Obiekt niszczeje, pałac popadł w ruinę, park został zdegradowany. Czy przez celowe działanie właściciela, czy przez jego nieumiejętności, tego nie wiemy. Ja tego nie będę roztrząsał. Teraz zamierzenia, plany, które chce tam zrealizować, w sposób zdecydowany odbiegają od intencji mieszkańców i ich woli, chęci, czy tego, jak wyobrażają sobie funkcjonowanie tego miejsca. Wiem, że to jest własność prywatna. Własność to świętość. Ale właściciel obecny tego terenu wiedział, co kupuje. Nie kupował kota w worku. I trudno oczekiwać, jeśli się kupuje kota, który miauczy, że nagle stanie się on psem, który szczeka. Wierzę gorąco, że radni miasta Lublin zablokują te plany, zagłosują przeciwko interesowi prywatnemu na rzecz interesowi wspólnemu mieszkańców, którzy złożyli w tej chwili ogromną liczbę zastrzeżeń do proponowanych planów i rozwiązań i inwestycji na tym terenie. Wiem, że zablokowanie nie rozwiąże sytuacji, bo nadal będzie to teren prywatny, więc gorąco apeluję do właściciela tego terenu, niech zweryfikuje swoje plany, niech wsłucha się w głos sąsiadów i spróbuje zaproponować takie rozwiązanie, które przyniesie mu jakąś korzyść, a nie zniszczy tego terenu.